Mianowicie Włosi z tej grupy zgubili się najpierw na pustyni, bo dowódca 9 batalionu stracił swój czołg, w którym był jedyny kompas. Jakim cudem na całą taką gromadę posiadali tylko jeden kompas, jest to jedno z pytań, na które po prostu nie posiadam odpowiedzi. W każdym razie pod Bir Hakeim znaleźli się <laughs> przez przypadek i nawet nie wiedzieli do końca, jakie wzgórze mają przed sobą. No ale w końcu gdzieś dotarli, więc przeprowadzili szturm, który przerodził się w prawdziwą masakrę. Włoskie czołgi wjeżdżały pod lufy ukrytych francuskich armat, a załogi były wykańczane przez otaczające je oddziały piechoty francuskiej. I tak się składa, że działa samobieżne w trakcie tej akcji trzymały się z tyłu, zapewniając wsparcie ogniowe na odległość, co właśnie dało nam takie liczby, a nie inne, że czołgów z dymem poszło dużo, a dział samobieżnych utracono tylko jedno. Tutaj z innej strony te działa samobieżne pojawiły się także w innej dywizji czołgów walczącej w Libii, mianowicie dywizji Littorio w sierpniu 1942 roku. Tutaj pułk artylerii Duca d'Aosta został wsparty przez 554 oraz 556 grupę.